Cześć widzowie, w tym filmie pokażę wam moje wszystkie pająki, znaczy może nie pokażę, tylko spróbujemy je nakarmić. No i tak, mamy pensetę oczywiście B H P pod kontrolą, do każdego ptasznika potrzebujemy pensety. Nieważne, czy jest to mały, czy duży, do każdego potrzebujemy, do każdego pająka podchodzimy respektem, jest to zwierzę niebezpieczne i przede wszystkim jadowite. Jedyny pająk, jakiego sobie nie nakarmimy, to będzie... Yy, spróbuję wam pokazać. To jest ogólnie Kochiana brunnipes w, gra w gratisie ze sklepu Spiders Online. Yy, no i tak, ona po prostu jest w gratisem, jest L jeden. Jest strasznie, ale to strasznie mała i bez takiego profesjonalnego bardziej aparatu nie zobaczymy jej z bliska. No i jest naprawdę mała, ona jest wielkości muszki owocówki, potrzebuję dla niej specjalny pokarm i jak najszybciej chcę ją oddać, bo po prostu nie chcę, żeby taki pająk mi zdechł, no bo ciężko jest coś takiego naprawdę mikroskopijnego wykarmić. I naprawdę wam to z góry mówię, więc lepiej kupować już takie podrostki, jak chcecie na przykład też skakuny, kupujcie podrostki. Więc tak, tu następne do wykarmienia mamy Afrykę, bardzo agresywny, jadowity, szybki Pterinochilus murinus usambara. Jest to ptasznik z Afryki, zaraz go wam pokażę. Następnie mamy samca Neoholothele incei. Jest to samiec, którego chcę dopuścić w, w późniejszym etapie do mojej samicy dorosłej. Tylko on musi poczekać, żeby być dorosły. Następnie mamy Brachypelmę albopilosus Honduras. Jest to ptasznik kędzierzawy, najpopularniejszy. No i zapraszam dalej do oglądania. Więc tak, w następny, kończąc ten długi, dosyć obszerny wstęp, tu mamy najprawdopodobniej samicę w tym szkiełku trzydzieści na trzydzieści, Pamphobeteus S P Mashalo, najprawdopodobniej samicę. I tu z pewnością jest dorosła samica Neoholothele incei, którą będziemy dopuszczać i zaczniemy od wykarmienia tej oto sztuki. Więc przejdziemy na bliższy kadr, no i zaraz to wszystko zobaczymy. Widzowie, zaczynamy od karmienia Neoholothele incei, tej dorosłej samicy. Puszczamy tu świerszcza. Ona zaraz powinna poczuć drgania i zareagować. Boję się, że przy nagraniu nie zje. Znaczy ona, jak widziałem, jak raz jadła i widziałem, jak u mnie jadła dwa razy, a mam ją jakieś dwa tygodnie. Nie no dobra, nie dwa tygodnie, nie przesadzam. Jakieś ponad półtorej tygodnia. I widziałem, jak tylko je dwa razy, ale była też napchana, więc nie ma sensu jej dawać za dużo tego jedzenia. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie są tu drgania. Świerszcz nie wykazuje jakiejś ingerencji w ruch, więc no niestety chyba nam nie wyjdzie, a nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo.
Eee, no to tak, widzowie, zaczniemy sobie od karmienia Pamphobeteus S P Mashalla, bo może to będzie pająk, który raczej nigdy nie odmawia pokarmu, tylko teraz przez te drgania, no niestety się skulił. Mamy mącznika, młynarek, jest to dosyć tani pokarm. Karmić ogólnie za bardzo nie widzę, gdzie jest pająk. Ogólnie wy też, kurde, trochę tego nie widzicie. Kurde, zaatakował. Widzicie to? Nie wiem. Nie gadajcie, to czekajcie, damy mu drugiego, tylko zmienimy trochę kadr. Dobra, widzowie, spróbuję jeszcze raz, tylko tym razem, żebyście cokolwiek, ale to cokolwiek zobaczyli. Więc zaczniemy po raz drugi. Więc dobra. Pająk czuje drgania raczej. No i zjadł. Nie było to spektakularny atak, ale zjadł. Mam nadzieję, że coś widzieliście. A kiedy, a jak nic nie widzieliście, no to jest totalny przypał, no ale cóż, nic z tym niestety nie poradzę. Ale następne ataki będą już zdecydowanie według mnie bardziej widoczne. E, widzowie, ogólnie tak. E, tu mamy pająka, jest to Brachypelma albopilosus Honduras. Tylko kurde, ten pająk jest strasznie napchany, ale żeby wam pokazać, to jest pająk, którego akurat dobrze możecie widzieć atak. Czekajcie, ja zmienię trochę kadr, bo widzę, że nie za dużo widzicie. Widzicie dobrze chyba, prawda? No. Mam nadzieję. Tylko kurde, pająk chyba się trochę zestresował, jak on na mnie zje, a zawsze też jadł. Się naprawdę zdenerwuję, że na filmie akurat nie da się tego ująć, jak pająki atakują. Chyba niestety nam się to nie uda. O! Jednak. Jest! Zaatakowała. Widzieliśmy. To był atak Brachypelma albopilosus Honduras. Mam nadzieję, że było cokolwiek widać. Dobra, widzowie, więc tak. Tu mamy kolejny mącznik i to jest Pterinochilus murinus. O kurde, jak zaatakował. Mam nadzieję, że było to widać. To jest przepiękny pająk, przepięknie ubarwiony według mnie. Jest to pająk, który no jest silnie jadowity i szczerze nie chciałbym być na miejscu tego mącznika, bo naprawdę nieciekawa sytuacja. Więc te, tego pan, pana, miejmy nadzieję, że jednak jest to pani. Zamykamy.
I przechodzimy do samca Neoholothele incei. No. A więc zaraz go nakarmimy. Tylko musimy się odpowiednio przygotować. Dobra widzowie, jesteśmy przygotowani, bo ten pająk już jest naprawdę, naprawdę szybki. On się tak szybko biega. E, no i musieliśmy się przygotować z pudełkiem i też, żeby zmienić trochę kadr, bo słabo było widać. Ale tak, bierzemy sobie mącznika i puszczamy do pająka. Miejmy nadzieję, że będzie jakaś ingerencja samca, że no skorzysta i go zje. Bo jednak bardzo fajnie by było, kiedy udałoby się nam nagrać pająka, jak atakuje. No a teraz trzeba chwilę poczekać. Bo jak wiemy, czy nie, pająki są praktycznie ślepe, zależy jak ich mówimy. No i ciężko, żeby taki pająk zjadł tak po prostu, on musi czuć drgania. Widocznie nie ma ochoty na pokarm lub się, jak mówiłem, dobra, jest zestresowany, nie ma sensu, bo sami widzicie, że z takim pająkiem nie ma żartów, on się praktycznie teleportował. Możecie sobie teraz w ustawieniach filmu zmienić prędkość i zobaczyć, że to naprawdę było szybkie. Dobra, więc zamykamy tego pana, który kurde biega jak szalony. I w sumie widzowie to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się podobał. W ostatnim kadrze pokażę wam jedzącego Murinusa. Niestety już w zamkniętym pudełku. Ale no. To tyle w tym odcinku. Zostawcie subika i lajka. Dziękuję, do zobaczenia i cześć.